Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Przede wszystkim dziękuję za bardzo poważne podejście do projektu inicjatywy obywatelskiej, do uszanowania obywateli, którzy zdecydowali się wziąć sprawy w swoje ręce i procedować i uszanować ich wolę procedowania nowelizacji ustawy. I za to, że wszyscy zgodziliście, żeby skierować ten projekt do komisji, bardzo dziękuję. I mam nadzieję, że w komisji będziemy równie owocnie nad tą ustawą pracować, jak tutaj dzisiaj była dyskusja na sali plenarnej. Przejdę teraz do odpowiedzi na pytania, które były zadawane do wnioskodawcy, czyli do nas. Pan poseł Matusiak pytał się, czy będziemy też mówić o 2015 i 2016 roku, kiedy ekwiwalent nie był wypłacany. Oczywiście, że będziemy tę sprawę poruszać, bo przecież emeryci od pierwszego dnia, kiedy im zabrano prawo do deputatów, robili wszystko, żeby te deputaty mieć i nie widzimy żadnego powodu, żeby także mówić o tych deputatach z 2015 i 2016 roku. Pan poseł Długi mówił o aktywności obywatelskiej. Rzeczywiście ta aktywność obywatelska była bardzo duża. Sami nie spodziewaliśmy się, że tak bardzo ludzie zechcą pracować na rzecz zebrania tych 100 tysięcy podpisów, zwłaszcza że mieli w pamięci, co działo się wcześniej z różnego rodzaju inicjatywami obywatelskimi, które przeważnie wędrowały do kosza. Więc trudno było ludzi z początku zmobilizować, ale uwierzyli, że się da i mam nadzieję, że jak już teraz jesteśmy w połowie drogi, szczęśliwie dojdziemy do końca tej drogi i ten projekt obywatelski będziemy szczęśliwie kończyć. Sprawa dotyczy także, tutaj pan poseł pytał się, czy dotyczy także innych rejonów Polski, a nie tylko Śląska. Oczywiście górnicy rozjechali się po całej Polsce, wielu górników przecież pracowało dla górnictwa, przyjeżdżając do nas na Śląsk, do Zagłębia z innych regionów kraju, tam na emeryturze wrócili i te pieniądze, które dostaną w formie deputatów, zasilą tamtejszą gospodarkę, bo przecież te pieniądze na pewno w tamtych rejonach będą wydawali, także będzie to także dla innych regionów Polski jakaś motywacja do tego, że będzie można rozwijać przemysł, no bo jak ludzie są bardziej bogaci, to i gospodarka jest bogatsza.
Jeżeli chodzi o sprawy sądowe, to zaraz na początku były wygrane sprawy sądowe także w Kompanii Węglowej. Dopiero w apelacjach albo przy procedowaniu w inny sposób udało się na przykład Kompanii Węglowej spowodować, że odebrali deputaty, bo pierwsze sprawy emeryci wygrali. To nie było tak, że wysoko opłacani prawnicy spowodowali, że tak sobie jedną ręką odebrali te deputaty. Okazało się, że emeryci mają swój rozum, mają także swoich mecenasów, znają bardzo dobrze prawo i udało im się pierwsze sprawy wygrać. Dopiero potem ci sławni i wysoko opłacani prawnicy spowodowali, że odebranie tych deputatów było skuteczne, choć nie jest to do końca powiedziane, bo parę spraw ociera się już o Trybunał Europejski. Stąd o tym mówiłem, że lepiej to załatwić tutaj u nas, żeby Europa nie musiała pastwić się nad naszymi sprawami. Pan poseł Romecki mówił o kompromisie i o zakładach górniczych. Czy to obejmie zakłady górnicze? Oczywiście, że będziemy wnioskować o zakłady górnicze. Ja rozumiem, że rozumiem przez to wszystkie PRG, PBS, tego typu zakłady. My mówimy o takich zakładach, gdzie jest przestrzegane prawo pracy przede wszystkim. Tam, gdzie są tak zwane firmy teczkowe, bo takie firmy też są i z tym non-stop walczymy, które są niezdrową konkurencją dla zakładów z dużymi tradycjami jak PRG, PBS, gdzie jest szanowane prawo pracy, ale przez to są wysokie koszty pracy i jest ciężko rywalizować z tymi teczkowymi firmami w przetargach. Cały czas walczymy i oczywiście dla tych zakładów pracy, tam gdzie górnicy byli objęci układami zbiorowymi pracy, gdzie obowiązywało prawo pracy przede wszystkim, będziemy starać się, żeby tak było. No oczywiście jesteśmy gotowi do kompromisów, no bo inaczej by nas tu nie było, gdybyśmy nie byli przygotowani na kompromisy. Pan poseł Sitarski pytał się o podatki. Tak, podatki są płacone. Te dane, o których mówiłem, są to twarde dane, niezmyślone. To jest za 12 lat 88 miliardów, a rok w rok to jest około od 5 do 8 miliardów rocznie. W zeszłym roku płaciliśmy do budżetu państwa 6 miliardów, bodajże 300 milionów złotych. Są to dane dostępne i jak najbardziej wiarygodne. Pani poseł Malik pytała się o średnią emeryturę. Nie mamy takich dokładnych danych, ale z tego, co ja się orientuję, to najwięcej emerytur jest w granicach od 2500 poprzez 3000, nieco ponad 3000 to jest najwięcej takich średnich emerytur. Podwyżka by wyniosła według nas miesięcznie średnio około 200 zł. Tu dziś padło ze strony ministra wyliczenie, że około 1700 zł, więc no są to zbliżone sumy i tu oczywiście nie ma żadnego problemu, żeby to w ten sposób było. I pan minister Tobiszowski wspomniał o wspólnym procedowaniu, przynajmniej tak zrozumiałem pana ministra. My jesteśmy jak najbardziej za. Pokażmy pierwszy raz, że nie musimy się tylko, powiem brutalnie, tłuc na ulicach czy obojętnie gdzie, a możemy razem procedować sprawy ku szczęśliwemu końcu, czego sobie, wszystkim emerytom i wszystkim posłom życzę, żeby komisja doprowadziła do szczęśliwego finału sprawę deputatów węglowych. Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.